Na pierwszy rzut oka przed Wami dwie identyczne ładowarki. No, oczywiście pomijając logo dystrybutora czy też producenta jednej z nich, ale czy na pewno? Jakiś czas temu zadaliście pytanie, czy znany i ceniony producent prostowników ELTRAF wypuścił swój produkt, czy jest to tylko kolejna brandowana ładowarka. Tego dowiecie się w tym materiale. Ja jestem Doktor Akumulator, na moim kanale testuję akumulatory, ładowarki oraz wszelkiego rodzaju sprzęt elektroniczny, a ten materiał jest dla wszystkich tych, którzy wolą realne pomiary niż puste deklaracje producentów. Zapraszam Was serdecznie. Na wstępie zaznaczę, że obie te ładowarki zostały zakupione przeze mnie. Nie ma tutaj żadnego egzemplarza, który został dostarczony w ramach testu, a więc mamy tutaj pełną losowość produktu. Czy te obie ładowarki działają dokładnie w ten sam sposób? Zaraz się okaże. Natomiast na początku przejrzyjmy sobie instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi dostarczona do ładowarki E-ANKOR jest w języku angielskim. Mamy tutaj całkiem niezłą instrukcję, całkiem pokaźną. ELTRAF dostarcza swój produkt z własną polską instrukcją obsługi, również opisującą każdy etap ładowania i co tak naprawdę oferują nam te ładowarki i co jest czynnikiem łączącym oba te produkty, oprócz oczywiście wyglądu. Obie ładowarki to ładowarki 20-amperowe. Obie obsługują cztery typy, czy też cztery programy ładowania. Mamy standard, standard z gwiazdką, AGM i AGM z gwiazdką. Cztery programy i 8 etapów ładowania według zapewnień producenta. Już Wam pokażę, jak te etapy ładowania wyglądają. Ja Wam rzucę tą instrukcję na ekran, natomiast pierwszy etap to jest autodetekcja, cokolwiek to znaczy. Drugi pulse repair, czyli takie bardzo delikatne głaskanie akumulatora. Gdzieś doczytałem, że to ma miejsce, jeżeli napięcie akumulatora jest poniżej 10,5 V, wtedy ładowarka przez czas około 5 minut regeneruje ten akumulator w taki sposób impulsowy. Trzeci etap jest to soft start, czyli ładowanie takim obniżonym prądem. Czwarty etap jest to ładowanie stałym prądem, maksymalnym natężeniem, przy czym mamy tu do wyboru trzy natężenia, 20 amperów, 10 oraz 2 ampery.
Kolejny etap jest to redukcja tego maksymalnego prądu do wartości 80%. Kolejny etap jest to redukcja kolejna do 60%. No i siódmy etap jest to ładowanie przy stałym napięciu. Ósmy etap jest to taki float mode, a więc takie ładowanie przy stałym napięciu. No i generalnie to by było tyle na temat tych etapów. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Ja Wam podłączę może jedną taką ładowarkę, pokażę, co mamy tutaj na ekranie, jakie informacje, w jaki sposób możemy ją obsługiwać. Do obsługi służą trzy przyciski. Mamy start stop, czyli uruchamianie programu. Mamy wybór natężenia 2 ampery, 20 i 10 i to się nam kręci tak w kółko. Mamy wybór typu akumulatora, czyli standard, standard z gwiazdką, AGM oraz AGM z gwiazdką. Oprócz tego z boku jest dioda, która pokazuje postęp tego procesu ładowania. Uruchommy tą ładowarkę. No i zobaczcie, tak mniej więcej wygląda to ładowanie. Mamy tutaj jakąś chyba fazę wstępną. Rozkręca się ta ładowarka do 10 amperów, chociaż pewnie za chwilę będzie redukcja, bo ten akumulator jest w miarę naładowany. No i po osiągnięciu zadanego napięcia i spadku prądu ładowania następuje wyłączenie tej ładowarki. Komunikuje ona napisem full, a więc tak pokrótce wygląda obsługa. Bardzo prosta, szybka, a jak ładuje ta ładowarka w rzeczywistości? No to już sobie zobaczcie. Jeszcze słów kilka o samej budowie. Otóż ładowarka posiada aktywne chłodzenie. Powiem szczerze, jest ono dość upierdliwe, bo ten wentylator no, może nie jest strasznie głośny, aczkolwiek dość uciążliwy. Nawet przy stosunkowo niskim prądzie ładowania ten wentylator nam się tutaj cały czas kręci. Krokodylki. No, powiem szczerze, jak na 20 amperów wygląda to dość skromnie. Te kabelki, zaraz spróbujemy ściągnąć tą izolację. No myślę, że to jest gdzieś jakieś 1,5 mm kwadrat, a więc no, przy 20 amperach wypadałoby zastosować tu raczej kapkę lepsze. Ta druga ma nieco inne żabki, mam wrażenie, że nieco mocniejsze, ale kabelek równie kiepski. Na czym to skończyliśmy? Oczywiście najważniejsze, w jaki sposób ładuje ta ładowarka, ponieważ mam je dwie. 4 programy, 3 różne natężenia prądu. Zajmowałoby to bardzo wiele czasu. W związku z tym postanowiłem zasadniczy program sprawdzić za pomocą mojego elektronicznego obciążenia, przejść przez kolejne etapy, a podejrzewałem, że kolejne programy tak naprawdę różnią się tylko i wyłącznie końcowym napięciem ładowania. I tak, moi drodzy, zobaczcie sobie, to jest taki wykres właśnie z elektronicznego obciążenia. Ja tutaj ustawiłem start napięcia od 8 V. No i zobaczcie, co tam na samym początku się dzieje. Ładowarka faktycznie w sposób impulsowy próbuje podnieść to napięcie tego akumulatora. Ja tu oczywiście nie czekałem te 5 minut, tylko powoli zwiększałem to napięcie, a w zasadzie no, skorzystałem z takiej funkcji scan, gdzie zaprogramowałem elektroniczne obciążenie. Zobaczcie, później pojawiło się tam prąd 4,7 A. To był tryb tak naprawdę 10-amperowy, a więc faktycznie ten wstępny prąd ładowania jest stosunkowo niski. Przepraszam, 20-amperowy program, a więc tu mamy 4,7, potem mamy 20 amperów i cała reszta tak naprawdę, za chwilę Wam powiem, jak to wygląda, bo te progi, gdzie wskakuje to 80 i 60% prądu ustawionego faktycznie działa i już Wam pokażę, powiem, jak to dokładnie wygląda w każdych kolejnych programach. Zacznijmy może od tego rzekomo oryginału chińskiego E-Ankora. Moi drodzy, program standard, ustawiłem sobie 10 amperów i no, wstęp już widzieliście, on jest niezmienny dla każdego jednego programu, natomiast przy 3,6 V ładowarka redukuje prąd do 8 amperów, potem przy 14 V redukuje prąd do 5,7 A, natomiast program standard kończy się po spadku prądu ładowania poniżej 2 A przy napięciu 14,4 V. Standard z gwiazdką. W zasadzie te progi redukcji prądu są te same, 3,6 A jest spadek do 8, 14 V jest spadek do 5,7 A, natomiast program kończy się przy napięciu 14,7 V przy prądzie 2 A. Program AGM, początek, czyli te redukcje dokładnie te same, 13,6 V, 14 V. Program kończy się również przy napięciu 14,7 V i spadku prądu ładowania do 2 A, a więc tak naprawdę program standard z gwiazdką i program AGM można uznać, że działają dokładnie w taki sam sposób, mają dokładnie te same progi napięciowe. I program AGM z gwiazdką, moi drodzy, tutaj tak naprawdę redukcje są te same, natomiast program kończy się przy napięciu 15 V i spadku prądu poniżej 2 amperów. Natomiast specyficznym zachowaniem jest program, czyli w zasadzie każdy program, ale redukcja prądu do 2 amperów, czyli możemy sobie tutaj ustawić 2 ampery. Jak to działa? Mamy jedną płaską linię w zasadzie od samego początku do samego końca i ładowarka tak naprawdę kończy proces ładowania po osiągnięciu tego napięcia. A więc w przypadku tego ograniczonego prądu do 2 amperów wygląda to słabo, bo wypadałoby jednak przy takim ograniczeniu, no liczyłbym tutaj na większy spadek prądu ładowania przy końcowej fazie. Moi drodzy, jak działa ELTRAF? ELTRAF sprawdziłem dokładnie w taki sam sposób. Te redukcje również są identycznie, czyli 13,6 V mamy redukcję prądu do 80%, przy 14 V mamy redukcję prądu do 60%, ale uwaga, program standard w ELTRAFie kończy się przy napięciu 15,6 V i spadku prądu do 2 A. Program standard z gwiazdką w ELTRAFie kończy się przy napięciu 16,1 V oraz spadku prądu ładowania do 2 A. A więc mamy te 16,1. To jest coś, o czym pisze nam tutaj producent w instrukcji, że ładowarka osiąga to napięcie 16,2, więc faktycznie tak to działa. Jest różnica, jak widać, w tych ładowarkach. Program AGM działa identycznie jak w e-Ankorze, a więc tylko i wyłącznie program standard w ELTRAFie ma podniesione progi napięciowe. Czy to jedyna różnica w tych ładowarkach? Pokaż kotku, co masz w środku, oczywiście będzie na koniec materiału. A teraz przejdźmy do wyzwania gęstości elektrolitu. Ponieważ miałem okazję testować ostatnio mole, wykorzystałem tą okazję, ponieważ miałem dwa identyczne akumulatory o tej samej pojemności. Rozładowałem je prądem C20, a więc bardzo głęboko. No i postanowiłem, że jeden z tych akumulatorów będę ładował ładowarką ELTRAF, a drugi ładowarką E-ANKOR. No i zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Po rozładowaniu tego akumulatora jego gęstość elektrolitu była poniżej skali. Myślę, że mamy tutaj gdzieś w okolicy 1 grama na centymetr sześcienny. Bardzo niska wartość tego Ustawiłem prąd ładowania na 10 A, no i zobaczcie sobie, jak wygląda ten wykres ładowania. No i moi drodzy, tak, faktycznie ten wstępny prąd, czyli to ograniczenie prądu ładowania w fazie wstępnej mamy tutaj w okolicy 3 i no 7 czy też 0,8 ampera. Po osiągnięciu napięcia w okolicach 12 V ładowarka przeszła w tryb ładowania stałym prądem, czyli 10 A. Mamy, zobaczcie, po osiągnięciu napięcia około 13,6 V mamy pierwszą redukcję do 8 A, potem mamy kolejną redukcję do około 5,7 A i potem mieliśmy tutaj taki spadek napięcia. Ładowarka osiągnęła napięcie w okolicach 4,7 V, czyli dokładnie to, co pokazało moje elektroniczne obciążenie. No i zobaczcie, jak wyglądała ta gęstość elektrolitu po zakończeniu tego procesu ładowania. No i jak widać, no niekoniecznie dobrze. Zdjęcie jest dość niewyraźne, ale mamy tutaj gęstość w okolicy 1,13 gramów na centymetr sześcienny. Jest to pomiar po około 24 godzinach od ładowania, a więc wygląda to naprawdę słabo. Postanowiłem sprawdzić, jak poradzi sobie z tym zadaniem ELTRAF. Dokładnie ten sam akumulator, znaczy no, drugi egzemplarz, ale ta sama pojemność rozładowano w ten sam sposób. Zobaczcie, gęstość startowa tego akumulatora również poza skalą poniżej 1,1 grama na centymetr sześcienny. Podłączyłem tutaj tą ładowarkę w tryb standard z gwiazdką. E-ANKOR też był standard z gwiazdką. Nie wiem, czy powiedziałem wtedy standard, czy standard z gwiazdką. W każdym razie oba programy były dokładnie takie same. No i po jakimś czasie ładowarka zakończyła. Zobaczcie, jak wyglądał ten wykres procesu ładowania. Początek jest wręcz identyczny, prąd ograniczony do 10 A, mamy ładowanie wstępne, te schodki, ale zobaczcie, osiągnęliśmy tutaj napięcie około 16,1 V. Już sobie patrzę dokładnie w parametry, jakie napięcie tu było maksymalne. Nawet nie 16,8 V. No i w momencie, kiedy prąd ładowania spadł nam tutaj w okolice 2 A, ładowarka się wyłączyła. I teraz analizując, moi drodzy, jeszcze energię wprowadzoną podczas tego ładowania, E-ANKOR wpompował w akumulator około 65 Ah, a powiem, że wyciągnąłem z niego około 70, natomiast ładowarka ELTRAF wpompowała w ten akumulator około 88 Ah. A więc różnica jest widoczna na pierwszy rzut oka. No a jak z tą gęstością elektrolitu w końcu po tym ładowaniu? Jak to wygląda? No i zobaczcie sobie, po 24 godzinach od zakończenia tego ładowania gęstość elektrolitu wynosiła 1,26 g na centymetr sześcienny. A więc jest prawie że dobrze, natomiast nie idealnie. No dobrze, ale moi drodzy, były to akumulatory EFB, które mają dość niski próg ładowania, ładowują się zdecydowanie lepiej w niższych napięciach, ale pomyślałem sobie, jak to będzie wyglądać w przypadku akumulatora, który mimo wszystko lubi wyższe napięcie. A więc postanowiłem sprawdzić Eltrafa na jeszcze jednym akumulatorze. Mój stary, poczciwy akumulator Banner rozładowałem, już teraz nawet nie pamiętam, ale ma to mniej istotne znaczenie. Rozładowałem go do gęstości elektrolitu na poziomie 1,18 gramów na centymetr sześcienny. Podłączyłem tą ładowarkę w tryb oczywiście standard z gwiazdką. Wykresu z procesu ładowania już nie zapisywałem. Zobaczcie, jak wygląda gęstość elektrolitu po zakończeniu tego ładowania. Otóż po zakończeniu ładowania gęstość elektrolitu wynosiła 1,22 g na centymetr sześcienny. Dlaczego tak się wydarzyło? Już Wam mówię. Otóż napięcie na banerze bardzo szybko osiągnęło zadany poziom. Prąd ładowania spadł do 2 A, ładowarka się wyłączyła, komunikując full. I to by było na tyle w kwestii gęstości wyzwania, gęstości elektrolitu. Przejdźmy szybko do podsumowania. Podsumowując, moi drodzy, obie te ładowarki nie są złe. Jak widać, różnią się dwoma programami ładowania. Czy to jest kwestia potencjometru? Myślę, że nie, dlatego że progi redukcji tego prądu są dokładnie w tym samym miejscu. Za chwilę sobie oczywiście obejrzymy w środku, zobaczymy, sprawdzimy, czym one się różnią. Natomiast w kwestii deklaracji prądów, programów, wszystko się tutaj zgadza. Mamy ładowanie wstępne, mamy ładowanie obniżonym prądem, potem mamy redukcję do 80 do 60%, czyli coś, czego większość ładowarek nie ma. To jest bardzo fajne, tym bardziej, że ładowarka ELTRAF sięga napięciem gdzieś tam w okolice 16,1 V, a więc to jest bardzo istotne przy tych programach, aby ten prąd był już zredukowany. Osobiście dołożyłbym tu jeszcze jeden próg do powiedzmy 40% czy nawet 30%.
deklarowanego czy maksymalnego prądu. Wszystko się tak naprawdę tutaj zgadza. Jakość wykonania oczywiście typowo chińska, ale tak naprawdę zasadnicza różnica jest. I oczywiście ten program w ładowarce ELTRAF jest zdecydowanie bardziej skuteczny w przypadku akumulatorów kwasowo-ołowiowych z płynnym elektrolitem, gdyż pozwala, no powiedzmy, wymieszać ten elektrolit, naładować nieco lepiej ten akumulator. Natomiast jeżeli mamy akumulatory, które lubią wysokie napięcie, albo akumulatory w niskich temperaturach, to niestety ten program jest nieskuteczny. Gdyby tam była, powiedzmy, jeszcze jakaś faza czasowa utrzymywania tego napięcia, to myślę, że byłoby to o wiele bardziej skuteczne niż no, determinować zakończenie po spadku prądu ładowania, po osiągnięciu zadanego napięcia. Jest to niestety mało skuteczne w niektórych przypadkach. Jak było widać, EFBK naładował całkiem nieźle. Kilka dni później ja sprawdzałem tą gęstość. Gęstość dobiła ładnie do 1,28, a więc wszystko się zgadza. No ten drugi akumulator niestety musiałem mu pomóc. No i co, moi drodzy, to chyba byłoby tyle. I jak zwykle na samym końcu pokaż kotku, co masz w środku. No i tak, moi drodzy, wyglądają obie te ładowarki w środku. No jak widać, różnic w zasadzie nie ma żadnych. Próbowałem szukać gdzieś tutaj jakichś elementów, jakichś potencjometrów. Nie ma nic takiego. Zobaczcie, nawet nazwa płyty głównej. Tu mamy AK, AK20, Main 2024, 6.27 i tu mamy dokładnie tą samą płytę główną AK20 Main 2024.6.27, a więc identyczna płyta główna, identyczny kontroler. Skąd ta różnica? Otóż, moi drodzy, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, mamy tutaj złącza komunikacyjne, podejrzewam, do kontrolera i śmiem twierdzić, że na życzenie producenta, czy też, no trudno go nazwać producentem, na życzenie Eltrafa kontroler został tutaj przeprogramowany, stąd właśnie to podniesione napięcie ładowania w trybie standard i standard z gwiazdką. Tak to pokrótce wygląda. Jak zwykle oczywiście dzięki Wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.